Dobra, cześć wszystkim. Ja się nazywam Karolina Kołodziejczyk i zajmuję się w Kompan.pl social mediami, przede wszystkim Instagramem. To jest taki mój konik prywatnie i zawodowo. I dzisiaj opowiem o social mediach w dobie kryzysu i tym, jak ten kryzys wpłynął na social media, na nasze zachowania w nich. Najpierw będę mówiła o takich ogólnych zmianach i trendach, które obecnie zauważamy w social mediach. Potem będę podawała sporo przykładów tego, jak marki, jak firmy, jak influencerzy sobie teraz radzą z tym tematem, bo dla wielu osób to jest bardzo ciężki gospodarczo czas. A na koniec chciałabym zebrać dla Was kilka takich tipów, takich małych wskazówek tego, co sami możecie w swoich firmach zrobić, żeby wykorzystać te media, te social media i przejść po prostu przez tą pandemię obronną ręką, zminimalizować straty i przede wszystkim zachęcić klientów, a nie utrudnić im drogę sprzedażową, która niejednokrotnie teraz zaczyna się właśnie na Instagramie czy Facebooku. Pierwszy trend, jaki zauważamy w związku z pandemią, to ilość czasu spędzanego w internecie. Jest to dość oczywiste i możemy to zaobserwować sami, ponieważ co robimy, jeżeli nie możemy korzystać z żadnych rozrywek offline? No, przechodzimy do online'u i spędzamy ten czas przede wszystkim właśnie w social mediach. Pojawiły się już pierwsze dane na ten temat, pierwsze statystyki. Światowo to jest 20% więcej czasu w aplikacjach niegamingowych obecnie spędzamy niż przed koronawirusem. I są to te aplikacje niegamingowe, to są przede wszystkim komunikatory i aplikacje socialowe, tak? Czyli Instagram, Facebook, LinkedIn, TikTok, Snapchat i tak dalej. No i co w związku z tym, że więcej czasu spędzamy? A wcześniej chciałam Wam tylko przypomnieć, że w Polsce to było 2 godziny dziennie na Polaka przeciętnie w social mediach. 2 godziny z 24-godzinnego dnia. Dla mnie to jest ogromna ilość, chociaż nie będę się przyznawała, ile ja spędzam czasu ze względu na moją działalność zawodową, no ale też prywatnie przecież te media społecznościowe potrafią nas pochłonąć. No ale to, że więcej czasu spędzamy w social mediach, wpływa na to, że tam tak naprawdę muszą przenieść się wszystkie biznesy, czy tam większość biznesów, ponieważ to tam teraz kupujemy, tam oglądamy koncerty, tam uczestniczymy w jakichś wydarzeniach, wy teraz uczestniczycie w szkoleniach, także wszystko dzieje się w social mediach. Jeżeli wszyscy są w social mediach i wszyscy spędzają ten czas w social mediach, to wasza marka, wasza firma, wy też po prostu powinniście, bo to jest to źródło marketingu, które wam zostało. Marketing offline teraz tak naprawdę nie istnieje, nie funkcjonuje. Wiele firm wystawiało się na targach na przykład. Nie będzie targów, a przynajmniej nie w najbliższym czasie. Wobec tego trzeba wzmożyć działania i skorzystać z tego, co dają nam platformy społecznościowe.
Także to jest taka pierwsza widoczna zmiana, ta ilość czasu spędzana w social mediach. Kolejna jest taka, że mimo że pandemia trwa już kilka tygodni, to wszyscy jednak wciąż mówią o tym koronawirusie. I ja wiem, że ten temat jest przemielony na tysiące sposobów i wielu z nas już ma go dość i nic dziwnego, ale ja sobie nie przypominam żadnego wydarzenia w moim życiu, które tak wpłynęło na cały świat i tak zmieniło w ogóle cały styl naszego życia i odebrało nam bardzo wiele rzeczy, które znaliśmy i które braliśmy za pewnik. I to jest przerażające i nic dziwnego, że pomimo tego, że mamy dość tego tematu, to jednak wciąż o tym gdzieś czytamy, wciąż to jest temat, który też jest pozycjonowany przez Facebooka, bo na przykład przez Facebooka, bo Facebook ma coś takiego, taki algorytm jak Trending Topics. Aktualnie już nie ujawnia, co jest Trending Topics w danej chwili i które materiały pozycjonuje wyżej, które materiały dostają większe zasięgi, na jaki temat. Kiedyś tak robił, ale łatwo się domyślić, że teraz wszystko, co związane z koronawirusem, jest jednak wyświetlane wyżej, jest wyświetlane lepiej, no bo to jest aktualna sytuacja dotycząca całego świata. I co to tak naprawdę ma do Waszych biznesów? Po pierwsze to, że musicie się liczyć z tym, że jeżeli nie będziecie mówić w żaden sposób o koronawirusie, nie będziecie w żaden sposób się do tego odnosić, to niestety Wasze zasięgi będą niższe. Ja nie chcę mówić, że Wy macie teraz nagle tworzyć same posty o koronawirusie i stać się jako firma portalem informacyjnym na temat koronawirusa. Nie namawiam do tego, żeby sztucznie teraz stać się portalem informacyjnym o koronawirusie, ale namawiam do tego, żeby przyjrzeć się swojej komunikacji, komunikacji swojej firmy w social mediach i dostosować ją do tego, w jakim świecie aktualnie żyjemy. Ponieważ ludzie być może mają już dość tego tematu i nie chcą aż tak o nim słuchać, często chcą się oderwać, co na przykład pokazuje sukces serialu dokumentalnego Król Tygrysów na Netflixie, ale oni też nie chcą, żeby marki udawały, że żyjemy w alternatywnej rzeczywistości, gdzie wszystko jest super pięknie, no bo tak nie jest. Dlatego uważajmy na ten ton komunikacji i prowadźmy dalej swoją działalność, ale po prostu przyjmijmy taki ton wsparcia, ton pomocny, ton zauważający zmiany, ponieważ okej, możemy postawić na śmianie się, na śmieszne obrazki i memy, jeżeli oczywiście taką mamy grupę odbiorców, ale w tej sytuacji połowa osób może się od nas odwrócić i poczuć się urażona.
bo jednak większość osób bierze temat pandemii bardzo na serio. I to jest jedna z metod, którą każdy powinien zrobić i każdy powinien się w swojej firmie, wydaje mi się, zastanowić nad tym, czy ten ton komunikacji, który był wcześniej, przystoi do aktualnej sytuacji. A kolejna sprawa to jest to, żeby cały czas być aktywnym i tak naprawdę przypominać, że działacie. Przypominajcie co jakiś czas reguły działania wasze nowe, jeżeli takie są. To po pierwsze, a po drugie, jeżeli nie, jeżeli wasze reguły działania pozostały takie same, jeżeli wasz biznes ma to szczęście i działa bez szwanku, to też bądźcie aktywni, ponieważ to, jak docieramy organicznie, czyli bezpłatnie na Facebooku i Instagramie do nowych odbiorców, to jest raczej powszechnie wiadome. Nie jest to duża liczba odbiorców. Nawet biorąc pod uwagę płatną promocję, to często jest to tak wąska grupa osób, do których docieramy, że musimy wciąż przypominać, wciąż pokazywać, że istniejemy, że jesteśmy aktywni, że radzimy sobie z kryzysem, żeby tak naprawdę dotarło do większości naszych odbiorców i przede wszystkim zapadło w ich świadomości. Jak właśnie zastanawiałam się, jak ugryźć tego live'a, to też wpadła mi na myśl taka jedna rzecz, to jak tak naprawdę traktujemy te nasze sociale firmowe zupełnie inaczej i bez tej jakby perspektywy zwykłego użytkownika. To znaczy przyszło mi na myśl takie porównanie, że jak jesteśmy młodzi, to popełniamy te wszystkie błędy młodości i tak dalej, a jak stajemy się rodzicami, to tak trochę już jednak patrzymy na to z zupełnie innej perspektywy i zapominamy, jak to było. I tak trochę jest z tym, jak ktoś zacznie się profesjonalnie zajmować social mediami, czy właśnie prowadzi social media swojej firmy, zapominamy o tym, jak te treści konsumują zwykli użytkownicy. Tak? Zapominamy, jak szybko my sami nawet jako użytkownicy, jako konsumenci przeglądamy te treści, jak rzadko się nad nimi pochylamy, jak to wszystko jest jednak bardzo, bardzo obrazkowe i bardzo szybkie i bardzo, bardzo po prostu przemijające, tak? Dlatego nie bójcie się przypominać, jeżeli chcecie przejść przez ten kryzys, to po prostu musicie się pokazywać, musicie pokazać, że działacie. I nikt nie będzie miał tego dość, ponieważ to prawdopodobnie i tak nie trafi ciągle do tych samych osób. Okej. Kolejny trend, właściwie kolejny sposób na funkcjonowanie w kryzysie na social mediach, w social mediach, to jest to, jak sobie radzą właśnie marki. I to po pierwsze to jest ta aktywność, to, że te marki pokazują, że są, że działają, że adaptują się do nowej sytuacji. I chciałabym od razu podkreślić, że to są działania w głównej mierze wizerunkowe, ponieważ to też już mówił Mateusz, z którym pracuję i prowadził poprzedniego live'a, To jest live o marketingu internetowym w dobie kryzysu i bardzo Was zachęcam do obejrzenia. Jest wciąż dostępny na naszym profilu, także potem, jeżeli nie macie dość merytorycznej wiedzy i marketingu, to zapraszam. Ale on właśnie o tym mówił, że to nie jest takie działanie, które pozwoli nam teraz się super wzbogacić jako firmą. Oczywiście, jeżeli zaliczymy jakiś złoty strzał, jeżeli zaczniemy na przykład sprzedawać maseczki albo jesteśmy dystrybutorem papieru toaletowego, to okej, możemy na tym wyjść na plus, ale większość firm, szczególnie małych, walczy teraz o przetrwanie. Walczy o to, żeby zminimalizować straty i odbudować się po kryzysie, a nie teraz na tym jak najwięcej zarobić. I social media są wspaniałym działaniem ku temu, ponieważ one pozwalają budować ten wizerunek i budować wokół naszej firmy grupę odbiorców, grupę zaangażowanych odbiorców, które potem, po zakończeniu pandemii, staną się naszymi klientami. Oczywiście budowanie wizerunku nie trwa miesiąc czy dwa i budowanie społeczności tak samo. I nie są to takie działania z dnia na dzień, które podejmiemy i my jako agencja marketingowa też tego nikomu nie zagwarantujemy, ale my znamy pewne metody budowania tej społeczności, wiemy, jak to zrobić. To są właśnie działania wizerunkowe i pomyślcie o tym tak, jeżeli teraz zamilkniecie, jeżeli teraz nie będziecie wykorzystywali tych social mediów w marketingu, to po prostu kto przyjdzie do Was, do Waszego lokalu, do Waszego hotelu, do Waszej restauracji, kto skorzysta z Waszej usługi i tak dalej, przyjdzie do sklepu stacjonarnego po zakończeniu tego wszystkiego. Jeżeli Wy nie będziecie pokazywali, że jesteście aktywni i nie będziecie budowali już teraz tej społeczności, jeżeli wcześniej tego nie zrobiliście, to teraz jest po prostu najlepszy moment na to, żeby zacząć to robić i na pewno prędzej niż później, to po prostu te osoby, które będą Was pamiętały, które będą widziały posty, że działacie, albo że staracie się, albo że przechodzicie trudne chwile, ale myślicie już o powrocie do normalnej działalności, to one będą potem miały taką sytuację, że będą chciały pójść sobie na przykład coś zjeść i będą myślały, o, oni sobie fajnie działali wtedy w czasie kryzysu, czy tam oni dawali radę, pójdę tam, wesprę ich, bo już jestem jakoś z nimi zżyty też emocjonalnie, kibicowałem im, żeby im się to udało, żeby przetrwali, więc pójdę tam. A w momencie, kiedy wy zamilkniecie albo będziecie postować raz w miesiącu w takiej sytuacji, to wszyscy o was zapomną. Mamy tyle tych informacji, tyle tych marek, tyle reklam, że jeżeli nie będziecie o sobie przypominać, to niestety ludzie nie będą o was pamiętać.
Także to jest taki mały wstęp na temat tego, co te działania teraz mogą zrobić, ale one są ogromnie ważne. I teraz chciałam się właśnie uporać z tym, jak można wykorzystać te social media i podać kilka dobrych przykładów. Po pierwsze są firmy i marki, które adaptują temat i próbują go wykorzystać na swój kreatywny sposób, bardziej lub mniej. I to są takie marki, które odpowiadają swoim produktem albo usługą na potrzebę wytworzoną bezpośrednio w efekcie tego, w jakiej sytuacji się znaleźliśmy. To są na przykład kolekcje marek odzieżowych Stay Home, czyli specjalne kolekcje wyselekcjonowane pod wygodny domowy ubiór. To na przykład jest marka paznokci, marka akcesoriów do stylizacji paznokci z lakierami hybrydowymi i zwykłymi Neonail, która robi od początku pandemii dużo filmików instruktażowych, robi live'y, zrobiła live'a z największą lekcją stylizacji paznokci online i to bardzo fajnie pokazuje, jak można zaadoptować to, że nikt z nas teraz nie może pójść do kosmetyczki, nikt nie może pójść na te paznokcie, ale ludzie robią to w domu, więc oni po prostu robią filmiki instruktażowe, jak to zrobić samemu. Kolejny sposób adaptacji tej sytuacji to przez influencerów, ponieważ jak zauważyliście na Instagramie i na Facebooku, głównie na Instagramie jest teraz mnóstwo live'ów, często to są właśnie live'y kilku osób. Wielu influencerów zarabiało w podróży, zarabiało na chodzeniu do miejsc, robiło tam zdjęcia, robiło sesje i teraz tak naprawdę zostali od tego odcięci, więc spotykają się na live'ach i po prostu po ludzku gadają sobie o tym, jak to wpłynęło na ich działalność, jak to zmieniło. Ale oni nie zaprzestali zupełnie swojej działalności, tylko po prostu starają się przystosować do sytuacji i tak naprawdę każda firma to teraz powinna zrobić. Innym fajnym przykładem jest joga. Ja osobiście bardzo, bardzo lubię sobie ćwiczyć jogę, ale to jest coś, co odpowiada bezpośrednio na pewien stan psychiczny wytworzony aktualnie przez koronawirusa, czyli ten stres, który nam dotyczy. Boimy się o swoje domy, o rodziny, o biznesy, o pracę, a joga dobrze działa na stres, pomaga go zwalczać, pomaga się zrelaksować, dlatego wszystkie zajęcia jogi online, wszystkie medytacje online teraz po prostu zaliczają wzrost popularności, ponieważ są bardzo na czasie i bardzo adekwatne do aktualnie panującej sytuacji. Kolejny przykład tym, jak sobie marki teraz radzą, jak sobie działają w social mediach, to są oczywiście akcje charytatywne. To jest bardzo oczywiste, to jest działanie wizerunkowe, ale przede wszystkim To jest pomoc i uważam, że zawsze warto to zrobić, zawsze będziemy do tego namawiali. Robią to zarówno malutkie biznesy, jak i robią to najwięksi, jak na przykład Gucci, czyli słynna marka odzieżowa, która oddała swoje media społecznościowe na czas pandemii Światowej Organizacji Zdrowia. I dzięki tym zasięgom, które ma Gucci w swoich social mediach, Światowa Organizacja Zdrowia ma teraz miejsce, ma dużo platform, na których może informować o koronawirusie i szerzyć jakieś edukacyjne materiały. Także to jest bardzo fajne działanie. Ale dobra, przechodzimy dalej, czyli do zmiany sposobu działalności, bo można oczywiście wprost zaadaptować temat koronawirusa, tak jak już mówiłam, i odpowiedzieć na jakąś potrzebę, która jest teraz wytworzona w tym momencie, ale można, a nawet często trzeba zmienić sposób działalności, bo wiele, wiele z nas, wiele biznesów, wiele firm nie może teraz prowadzić tej działalności tak jak wcześniej, nie chce robić nic nowego, to znaczy nie chce zupełnie zmieniać sposobu działalności. I nie możemy wtedy zmienić zupełnie, czy nie chcemy zmienić zupełnie swojego sposobu działalności, ale coś musimy zrobić, tak? I najfajniej, przynajmniej dla mnie, może nie najfajniej, ale najciekawiej dla mnie radzi sobie gastronomia, ponieważ to jest też branża, którą się i prywatnie, i zawodowo interesuję i na której bardzo mi zależy i staram się być na bieżąco z działaniami tej branży w mediach społecznościowych. I branża gastro radzi sobie na przeróżne sposoby. Przede wszystkim oczywiście są aktywni i ci, co są aktywni, to jestem przekonana, że w większości przypadków przetrwają to, bo ludzie będą o nich pamiętać i ludzie będą chcieli pokazać im wsparcie po tym, jak to się już wszystko skończy i będziemy mogli chodzić do restauracji i znowu wrócić do dawnego stylu życia. Ale co ta branża gastronomiczna robi teraz? Oczywiście z bardzo prostych sposobów to robi dowozy i wynosy. Chociaż też nie jest to takie oczywiste dla wszystkich, bo są przecież restauracje, które serwują dania bardzo ciężkie w dowozie, na przykład pizzę neapolitańską. I tak pizzeria, a właściwie restauracja Wafa Napoli z Wrocławia zmieniła teraz trochę recepturę swojej pizzy. Była to wcześniej pizza typowo neapolitańska, która, no nie oszukujmy, nie sprawdza się w dostawie najlepiej, chociaż oczywiście są restauracje, które próbują i wychodzi im to dobrze, ale oni zmienili sposób przygotowywania ciasta, trochę poszli w stronę bardziej bardziej troszkę grubszej, zwykłej takiej cienkiej włoskiej pizzy i mogą teraz dowozić. Podobnie zrobiło Ragu wrocławskie, które to jest restauracja właśnie też specjalizująca się w kuchni włoskiej i oni z kolei uważają, że makaron ugotowany, potrawa z makaronu nie nadaje się na dowóz, mają taką filozofię i żeby nie iść na zbyt duże kompromisy, to po prostu dowożą sos osobno i dowożą makaron, który oni ręcznie wytwarzają, ręcznie produkują u nich w Ragu i który trzeba ugotować po prostu. I mamy taki mały kompromis między jakością a możliwością utrzymania się i możliwością dostawy. Inne knajpy, czy na przykład hotele, bo branży hotelarskiej też się bardzo oberwało, oferują bony. Bony na przyszły pobyt w danym miejscu, kiedy już będzie można bezpiecznie z atrakcji danego miejsca korzystać. Z tym, że to jest opcja, te bony to jest opcja dla tych, którzy już mają tą społeczność w social mediach zbudowaną, bo kto z nas kupi bon do restauracji, która nie jest nam jakoś bliska, której nigdy nie byliśmy albo nie chcemy być, słabo ją znamy i gdzieś nam tylko mignie reklama bonu. No nie oszukujmy się, nie zrobimy tego, ale bon do miejsca, które lubimy, które gdzieś tam się nam pokazuje, wiemy jak wyglądają właściciele, bo się pokazują na story i tak dalej, to oczywiście to już to weźmiemy pod uwagę i na pewno prędzej kupimy taki bon. Także to są takie przykłady z branży gastronomicznej. Bardzo dostało się też branży eventowej oczywiście. Radzi sobie na różne sposoby, też oczywiście bonami na przyszłe wydarzenia, ale też radzi sobie na przykład koncertami live. No i te koncerty są darmowe, więc no nie zarabiają na tym, ale są to działania wizerunkowe, działania, które właśnie nie pozwolą odbiorcy, nie pozwolą nam jako konsumentom zapomnieć o danej firmie, o danej branży, o danym zespole i to wszystko właśnie ma ten wizerunkowy, budujący społeczność cel i zamysł. Podobnie działają wirtualne wycieczki po muzeach, podobnie działają darmowe szkolenia. To wszystko jest tak naprawdę kwestia branży i kwestia waszej decyzji, na ile wy chcecie zrobić to za darmo i tylko wizerunkowo, a na ile chcecie przemyśleć całą strategię firmy i zastanowić się, jak wykorzystać social media, jak wykorzystać marketing internetowy, żeby jednak zarobić coś w tych czasach i żeby utrzymać biznes i zminimalizować straty. Oczywiście możemy Wam w tym pomóc, możemy to przegadać i wspólnie się zastanowić, która opcja będzie dla Was, ale jestem przekonana, że obie opcje przyniosą jakieś zyski długofalowo i przede wszystkim nie dadzą odbiorcom o Was zapomnieć.
I ostatnią metodą, bardzo, bardzo prostą, są wyprzedaże. Oczywiście, jeżeli to jest decyzja już bardziej finansowa, w którą tutaj nie chcę się zagłębiać, ale oczywiście teraz wszyscy robią wyprzedaże i dla wielu firm to jest tak naprawdę jedyny sposób na wyprzedaż tych produktów, które już gdzieś mają i im zalegają. Po prostu nie popadajmy w paranoję i nie róbmy czegoś, bo tak wszyscy robią, a oczywiście decyzja jest ostatecznie należy do Was. Okej. I teraz przejdziemy do tej części najbardziej praktycznej, czyli do kilku prostych rzeczy, które możecie zrobić, żeby jakoś przejść ten czas w social mediach, które właśnie możecie zrobić w social mediach i wykorzystać je do tego, żeby ten kryzys jak najmniej się na Was odbił. Po pierwsze, to jest to, o czym już mówiłam wcześniej. Poświęćcie trochę czasu i przejrzyjcie dotychczasową strategię komunikacji na social mediach. Jeżeli macie takie harmonogramy publikacji, jeżeli macie plany, co publikujecie, jeżeli te plany są na więcej niż 2 tygodnie w przód, to wszystko być może będzie należało zaktualizować. Na pewno trzeba się temu przyjrzeć, na pewno trzeba zobaczyć, czy to jest adekwatne do obecnej sytuacji, czy to nie jest zbyt oderwany, czy na przykład tematy się nie zdezaktualizowały, bo nie wiem, piszemy o świętowaniu urodzin z butelką szampana, który nasza firma sprzedaje w parku ze znajomymi, co w aktualnej sytuacji już jest dość nieaktualne i musimy zastanowić się, jak zmienić te wszystkie kopie, jak zmienić te posty, tak żeby dostosować to do aktualnej sytuacji. Być może przy analizie takiej strategii i takiego harmonogramu pojawią się pewne produkty, usługi, które teraz będziecie chcieli szczególnie promować. To oczywiście też trzeba to zawrzeć i też trzeba ludziom pokazać, bo to, że wy się zdecydujecie, że chcecie coś szczególnie teraz sprzedawać i że to świetnie odpowiada na aktualne potrzeby i wy być może już to macie w swojej ofercie, to jedno, ale ludzie muszą się o tym dowiedzieć i musicie wykorzystać social media do tego, żeby im taki komunikat wysłać. Kolejna sprawa to pomyślenie o produktach elektronicznych albo produktach dostępnych online i dla wielu z Was to może właśnie oznaczać zupełną zmianę sposobu działalności. Być może część z Was nie miała sklepu internetowego, miała jedynie sklepy stacjonarne i teraz ten sklep internetowy trzeba założyć. Oczywiście, jeżeli chcecie, to możemy Wam w tym pomóc. Najważniejsze, żebyście po prostu przemyśleli to, czy to ma sens, czy ten produkt da się przenieść do online, czy ludzie będą go kupować online. To tak naprawdę jest dość skomplikowane badanie konsumenckie do wykonania i nie jedno, ale jeżeli nie macie na to czasu, musicie działać szybko, to polecam porozmawiać ze swoją społecznością na Instagramie. Naprawdę ludzie chcą rozmawiać i oni chcą się udzielać na social mediach, tylko muszą wiedzieć, że ktoś ich o coś pyta, że dla kogoś są ważni, że dla marek są ważni, że ktoś chce znać ich zdanie, a Instagram, a konkretnie Insta Stories, pozwala naprawdę wykorzystać wiele form tej bezpośredniej komunikacji z odbiorcami i poznawania ich zdania.